Cześć, dzień dobry. Z tej strony Marzena. Film z serii o Tafti. E, jak być kreatorem swojego życia? Odpowiadam na pytanie w tym filmie, czy ja się mogę smucić? Hmm. No bo przecież jak się będę <laughs> smucić, to życie mi to odbije. To lustro będzie mi odbijać, będę mieć coraz więcej tego smutku w życiu. Pytanie poniekąd słuszne i logiczne. No to podstawowe rzeczy. Ty jesteś źródłem. Ty człowiek. Ja człowiek. Człowiek jest obrazem, źródłem. Świat zewnętrzny jest odbiciem. Okay? Jest odbiciem. No i teraz tak. Co dajesz, to do ciebie wraca. Hmm? Czyli oczywiście zgodnie z zasadą, jeżeli jest we mnie bardzo dużo smutku i złości i ja tą energią emanuję do zwierciadła, czyli do świata, to świat będzie mi to odbijał. W jakiej postaci? W postaci na przykład różnych sytuacji z różnymi ludźmi, którzy będą tak samo zdenerwowani albo tak samo rozdrażnieni i smutni jak ja. Hmm? To się zgadza. I tak samo, jeżeli jest we mnie dużo radości <clears throat> i dużo entuzjazmu, to ja tym emanuję i będę mieć dużo sytuacji, e, gdzie będzie dużo radości i dużo entuzjazmu e, i śmiechu i takie sytuacje będą mnie spotykać. Hmm? Okej. To to mamy. No dobrze, ale y, to absolutnie nie jest możliwe. No ja bym powiedziała, że wręcz niezdrowe doświadczać tylko pozytywnych emocji, bo życie jest życiem i doświadczamy smutku, złości, rozczarowania, rozdrażnienia, apatii, yy, wstydu, yy, poczucia winy, no, lęku. Tak? I to też jest tak. Ja w to głęboko wierzę, że nie poznamy, czym jest światło, dopóki nie poznamy, czym jest ciemność. I odwrotnie. Czyli trudno jest mm, poznać y, ogromną radość, tak? Y, jeżeli nie doświadczyliśmy ogromnego smutku.
Eee, no, no tak, pomyślcie, czy to dla Was ma sens. Dla mnie ma ogromny sens. Eee, bo dzięki temu, że doświadczam dwóch biegunów, jestem w stanie rozpoznać, na którym z nich jestem, którego aktualnie doświadczam. Każda emocja jest dobra, każda emocja jest potrzebna. Zapraszam do obejrzenia filmu o emocjach, co się robi z emocjami. Emocja to informacja, więc jeżeli byśmy nie chcieli doświadczać e, tych emocji z tej, z tej strony takiej, takiej trudnej, takiej niewesołej, e, no to też nie, nie odczytywalibyśmy, nie bralibyśmy wielu informacji, które te emocje dla nas niosą. Że jest mi źle, że czegoś potrzebuję, że mi czegoś brakuje, yy, że czegoś nie mam. Tak? Czyli nie, wszystkie emocje są dobre i wszystkie one są potrzebne. No więc jak to zrobić? No, jak to mieć, żeby tylko być w tych wysokich wibracjach? Hmm? Więc to w ogóle nie o to chodzi, żeby nie czuć i nie być czasami w tych niższych wibracjach. One też są potrzebne. Ja sobie też tak to ułożyłam w sobie, pamiętaj, to jest moje, że te niższe wibracje są trochę taką fazą odpoczynku, są taką trochę fazą spoczynku. No nie można być cały czas wojownikiem, który, wiecie, i idzie i się bije, nie? Bo to może wykończyć człowieka. Trzeba mieć fazę odpoczynku, czyli fazę aktywności i fazę spoczynku. I dla mnie te emocje, takie te właśnie, jaki tam smutek, kiedy jest mnie mniej, kiedy jestem mniej energetyczna, kiedy, kiedy czuję jakieś przygnębienie, czy jakieś rozżalenie, to to jest też faza dla mnie pewnego rodzaju odpoczynku. Jak, jak, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, bo moje ciało też zwalnia, bo to ciało czuje emocje. Przypominam, emocje są w ciele. No a jak czuję radość i ekscytację, to trudno mi zwolnić. Ciało od razu chce działać. No dobra, czyli nie można wysyłać, nie można czuć tylko pozytywnych emocji. Potrzebujemy też tego z tego drugiego bieguna. No ale świat to lustro. Hmm? I tu odpowiadam na pytanie. Tak jak jedna jaskółka wiosny nie czyni. I tak jak jedna pojedyncza kropla nie wydrąży dziury w skale, tak jedna myśl e, i jedna emocja o niższej częstotliwości nie zawali Twojego życia.
To są dwie rzeczy. Po pierwsze, świat działa z opóźnieniem. Lustro odbija z opóźnieniem. I ja wiem, że my byśmy chciały. Ja też bym chciała mnóstwo rzeczy już teraz natychmiast. Naprawdę bym bardzo chciała. Ale sobie przypominam, że to wszystko jest dla naszego dobra. Ok? E, czyli tam te klocki wszechświat musi poskładać, nie? Tą drogę, którą mamy przebyć. Więc świat, świat, lustro świata, zwierciadło świata działa z opóźnieniem. Więc nawet jak ja wysyłam, jak ja emanuję niższą energią, jak ja, jak ja jestem w niższych emocjach, to nie jest mi to odbite natychmiast. To po pierwsze. Czyli nie, że od razu już jak tylko wyjdę z domu. Albo za trzy godziny. Albo jutro. E, to jest pierwsza rzecz. Czyli jakby nie bójmy się tego, że to zaraz się mi zmanifestuje. Hmm? Ale najważniejsza rzecz z tego jest, że żadna pojedyncza myśl nie jest w stanie rozwalić Twojego świata. I powiem Ci to z mojego doświadczenia. Kiedy ja przeżywałam wypalenie zawodowe, to to nie działo się z dziś na jutro. To to nie był taki proces, że po prostu dzisiaj jest ha, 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 a jutro jest pff, wszystko mi się zawaliło. Wszystko się zawalało w czasie. I jak sobie to dzisiaj przypomnę, to ten proces trwał prawie rok. Um, więc, więc to będzie trwać. I teraz o co chodzi? To chodzi o to, że wszechświat, świat, zwierciadło świata nie odbija nam pojedynczej myśli. Ono nam odbija nasze nastawienie, czyli ja bym to tak nazwała taką nieustanną, bo tu chodzi o, o powtarzalność, taką, takie nasze nie, nie, nieustanne pętle myślowe. Zapraszam do filmu Pętle myślowe. Po czym je poznać? Bo one są odbijane w świecie. To ci odbija zwierciadło. Czyli świat ci odbije te myśli, które są powtarzalne. Czyli to nie jedna kropla, tylko to jest miliardy kropel. Czyli jak ty miliardy razy produkujesz w swojej głowie te same myśli. Kiedy tworzą się pętle myślowe, a ty ich nie zauważasz, że jest bez sensu, że nie umiem, że nie potrafię, nie wiem, że nie wiem, że coś się wydarzy, albo że nie dostanę, albo że nie będzie, albo że nikt mnie nie lubi. Cokolwiek tam masz w głowie, tak? To nie pojedyncza myśl i nie pojedynczy mm, incydent, epizod, tylko to musi być ileś powtarzalne w czasie. Ty musisz w tym żyć, z tym chodzić. To ma być Twoje nastawienie, czyli takie jakby masz zbiór różnych myśli, które są opakowane w taki woreczek. I ten woreczek jest taką syntezą tych wszystkich myśli. Tak? Te wszystkie myśli coś łączy ze, ze sobą. I ten woreczek, w którym one są zapakowane, jest takim jednym głównym zdaniem, który łączy te wszystkie myśli, jest syntezą tych wszystkich myśli. I to jest Twoje nastawienie. I teraz uwaga. Jak to będzie brzmiało? Po pierwsze, sprawdzaj pętle myślowe. Ja Cię zapraszam, to jest, to jest tak proste ćwiczenie, a naprawdę bardzo wiele daje. Bierzesz zeszycik i piszesz, jak, jak czujesz jakieś emocje, jakie masz myśli, które te emocje powodują. I jak sobie tak popiszesz tydzień, dwa, to zobaczysz, że któreś myśli się pojawiają. To są pętle myślowe, które non-stop Twoja głowa mieli. No. I możesz zobaczyć, co łączy te myśli. Co łączy te myśli? Czy mogłabyś jakoś te myśli, które się powtarzają, czy mógłbyś jakoś te myśli, które się powtarzają, ubrać w jedno zdanie? I to jedno zdanie będzie, będzie Twoim nastawieniem. No. I to będzie odbijane. I finalnie zwierciadło świata odbija Twoje nastawienie. I świata w ogóle nie interesuje. Wyobraź sobie, że to jest lustro. Przecież lustra w Twoim domu nie interesuje, kto przed nim staje. Stajesz Ty, Twój mąż, Twoja żona, Twoje dziecko, twój, twój syn, Twoja matka, Twój wnuczek, kogo tam masz. Lustra to w ogóle nie interesuje. Lustro w ogóle nie myśli, o, to jest dobry człowiek, a to nie jest dobry człowiek. Po prostu odbija, odbija. Taki jest świat. Odbija. Więc świata nie interesuje, co o nim myślisz. Świata w ogóle nie interesuje, jaki ty masz teraz proces. Aha, takie masz nastawienie. Czyli ileś razy powtarzałaś, powtarzałeś te myśli. Okej, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Bum, odbijamy. Ale to jest ileś razy. Nastawienie jest czymś stałym. Okej? Powtarzalnym powielokroć. Hmm?
No dobra. No i teraz po pierwsze sobie sprawdź swoje nastawienie. Powiem Ci, jakie było moje nastawienie i jak ja to przepracowałam. Eee, dobra, zanim powiem jeszcze jedno. Czasami, znaczy czasami, generalnie ten proces budowania naszego nastawienia, to on się zaczyna, wiecie, daleko, daleko w dzieciństwie, więc tam, no, to tak trzeba sobie to powiedzieć, tak? Że od siódmego roku życia już przychodzi świadomość, czyli umysł, który gada i zaczyna się budowa pętli myślowych. I teraz tak. Kiedyś moje nastawienie było, mm, ale to w ogóle piękne. <laughs> Kiedyś moje nastawienie było, na pewno nie dostanę. Hmm? To było moje, to, to była myśl, która mi ciągle towarzyszyła. Ona miała różne postaci, ona różnie brzmiała. Ona mogła brzmieć nie umiem, nie potrafię, nie dam rady. Yy, nie lubią mnie. Mhm. Yy, ale jakbym miała ten cały zbiór myśli podsumować jedną myślą, to moje nastawienie było na pewno nie dostanę. Okay? Na pewno się coś wydarzy po drodze, że nie dostanę. Czyli finalnie i tak nie dostanę tego, co bym chciała mieć. Jaki był tego finał? No, finał był taki, że yy, nie dostawałam tego, co chciałam. <laughs> Że nie dostawałam tego, co chciałam. Yy, I było to dla mnie całkowicie naturalne, prawda? Przecież wiadomo, że nie dostanę. Ale to jest tak męczący proces i tak drenujący energetycznie. Eee, ten taki sabotażysta, który ci mówi, że i tak nie dostaniesz, że stwierdziłam jednak, że chyba potrzebuję wymienić <laughs> płytę w mojej głowie. I y, mam takie, mam takie trzy w zasadzie zdania, które dla mnie są wspierające. Pamiętaj, ty szukaj swoich. To, to ma być dla ciebie dobre. Mam takie trzy zdania. No i jak się buduje też nastawienie, bo to jest istotne. To jest przez ciągłe powtarzanie. Musisz być uważna, uważny, co tu klepiesz w swojej głowie. To jest pierwsza rzecz. Czyli raz łapiesz stare pętle myślowe, a dwa natychmiast zaczynasz nawijać, wiesz, nową płytę. Tak? Trzeba ją nadpisać czymś innym. Tak jak masz nawykowe pętle myślowe, że nie dostanę i w ogóle nic z tego nie będzie, tak trzeba mieć nową pętlę myślową. Przez powtarzanie nie da się inaczej. Myśli są nawykowe, więc musimy po, powielokroć powtarzać, żeby wyrobić nowy nawyk. Moja pierwsza myśl, Bierz, jak Ci pasuje. I jak to będzie dla Ciebie działać, Ty masz czuć, że Cię, że Cię podnosi energetycznie, że coś dobrego Ci robi z Twoim nastrojem, hmm? Z Twoimi emocjami, że dodaje Ci energii, że Cię wynosi do wyższej wibracji, tak? Chociażby, chociażby spokoju, hmm? E, radości, ale ten spokój to już jest dobry poziom. To jest, to jest taki poziom dobrego wyjścia wyżej. Hmm? Także gdzieś tam na spokoju warto stanąć. Pierwsza myśl. E, pierwsza myśl jest taka. E, wszystko, cokolwiek się wydarza, jest dla mnie dobre. Czyli rozumiesz, jak złapałam gumę, to nie po prostu przeklinam świat, tylko sobie myślę, okej, <laughs> okay. No trochę mnie to wzburzyło, nie? Ale i, i zaczynam powtarzać myśl, no wszystko, wszystko, cokolwiek się wydarza, jest dla mnie dobre. Pamiętam, jak jechałam na szkolenie do Krosna, to po prostu przejechałam zjazd i musiałam jechać jakieś po prostu setki kilometrów dalej. No i mogę się na to wściekać. I mogę obniżać swoje wibracje. I mogę po prostu rzucać mięsem. I coś mi to da? Nie. I zaczynam świadomie mówić, okej, wszystko, co się wydarza, jest dla mnie pomyślne. Finalnie się okazało, że ominęłam korek taki, że gdybym w niego wjechała, yy, no to pewnie bym się spóźniła. Nie? To wszystko, co się wydarza, jest dla mnie pomyślne. Nie kłóć się z życiem. Nie kłóć się z drogą do swojego celu. Ty po prostu miej cel i go pielęgnuj. Hmm? Nie kłóć się. Jesteś prowadzony, prowadzona. Więc wszystko, co się wydarza, jest dla mnie pomyślne. To jest pierwsze nastawienie. Drugie zdanie. Eee, Wszechświat nieustannie się mną opiekuje. To, to było moje pierwsze zdanie, kiedy już po prostu w, w totalnej niemocy, już prawie czołgając się z nosem przy ziemi, kiedy już nic w moim życiu nie działało, e, to było zdanie, które pozwalało mi jeszcze oddychać, nie? I, i, i wstawać rano z łóżka i mówić sobie, okej, okej, Wszechświat nieustannie się mną opiekuje. Wszechświat nieustannie się mną opiekuje. I znowu odpuszczam walkę, tak? Jestem w tym poddaniu się temu, co jest, bo ja wiem, że to jest po coś i to jest dla mnie dobre. Nawet jeżeli teraz jest trudne emocjonalnie, fizycznie, yy, yy, zewnętrznie są jakieś trudne sytuacje, to kurczę, no, droga jest celem. Jest okej, tak?
Więc wszechświat nieustannie się mną opiekuje. I trzecie moje nastawienie to a propos <laughs> tego, tej zmiany, tego nastawienia, że i tak nie dostanę, nie? To ba, przez, przez bardzo długi czas, przez bardzo długi czas i zresztą jak dopada mnie e, taki dość duży zjazd, <laughs> zdarza mi się, e, bo życie też mnie dotyka przecież e, i różne rzeczy się wydarzają i czasem tak jest, że po prostu uff, zaliczam taki uff, <laughs> na samo dno. E, to wtedy tam sobie siedzę. Ja zawsze mówię, słuchajcie, e, czasami trzeba sobie posiedzieć w czarnej dupie <laughs> i w swojej norce. I okej. I to też jest po coś. Nie? Chodzi o to, żeby się tam nie, żeby się tam nie zasiedzieć i nie rozgaszczać i nie urządzać, ale warto czasem tam posiedzieć. Um, i, I wtedy mam zawsze taką myśl, jak jest mi już naprawdę bardzo źle, już naprawdę już to już po prostu już nie mogę. I zawsze mam taką myśl, którą, którą podał mi Matt Kahn z takiej pięknej książki. E, I myśl ta brzmi: miłość jest zawsze ze mną. E, I to nie chodzi o miłość romantyczną, mm, tylko to chodzi o tę miłość, e, którą mamy w sobie, która nas tutaj przysłała na ten świat. I wtedy zawsze sobie mówię, że miłość jest zawsze ze mną. I staram się poczuć to zdanie. Staram się przywołać tę miłość, którą mam. Tak? I to zawsze jest ta chwila takiego, po prostu poczuj to zdanie, jak sobie je powiesz. Miłość jest zawsze ze mną. I od razu coś dzieje się w ciele, coś fajnego, coś dobrego. Jest więcej spokoju. Hmm? I za chwilę ja przynajmniej <laughs> wygrzebuję się z norki i mówię, dobra, <laughs> okej, sprzątamy bałagan. Posiedziałyśmy sobie, no to teraz sprzątamy, tak? To, co fizycznie się porobiło. <clears throat> Więc miłość jest zawsze ze mną. To są moje trzy nastawienia, trzy zdania, które budują moje nastawienie. Powtarzane powielokroć, powielokroć, z dużo większym spokojem podchodzę do tego, co mnie w życiu spotyka, co mi się w życiu wydarza. Mm. Z większą otwartością, e, Z mniejszą kontrolą, bo ja też jestem z tych kontrolujących mocno proces, e, ale uczę się odpuszczać kontrolę, tak? I dobrze mi idzie, także jest dobrze. E, więc jak masz trudne emocje z tych niższych wibracji, to okej, to się nie bój, że się wszystko zawali. Pracuj nad swoim nastawieniem. Pracuj szczególnie wtedy, kiedy jest dobrze. Tak? Kiedy jesteś na wznoszącej się. Kiedy jesteś w spokoju. Wszechświat nieustannie się mną opiekuje. Wszystko, cokolwiek się wydarza, jest dla mnie dobre i pożyteczne i pomyślne. Miłość jest zawsze ze mną, moja miłość, ta w środku. I to przynajmniej mnie prowadzi do spokoju. Okej, no to co? Daj znać, jak Ci się tego słuchało, co z Tobą rezonuje, masz pytania, pisz. Um, no i co? I, i nawijajmy dobre pętle myślowe, żeby mieć dobre nastawienie, a wszechświat nam to po prostu będzie odbijał. Ściskam, pozdrawiam, do kolejnego.